Sport to ten obszar, którym możemy się chwalić, z którego jesteśmy dumni. To ten obszar, na który stawiamy. Wystarczy spojrzeć obojętnie na którąkolwiek dyscyplinę sportu. Czy to będzie piłka ręczna, czy piłka nożna, czy rowerzyści, czy pływacy. Wszystko to dzieje się na bardzo wysokim poziomie. Natomiast to nie tylko sport zawodowy, to też sport amatorski, to też pewna aktywność sportowa ludzi, którzy kochają sport, rozumieją sport i sami też chcą włączyć się w działanie. Tak więc myślę, że warto inwestować w ten obszar. Oczywiście warto inwestować w szkolenie młodzieży, ale warto inwestować też w infrastrukturę sportową. Dlatego w Zabrzu w sposób wyważony, mądry, ale konsekwentny ciągle dokładamy kolejne obiekty sportowe. Wszystkim sportowcom dziękujemy za ogrom pozytywnych emocji. Kibicom życzymy, żeby jak najwięcej tych pozytywnych emocji było. Wszystkim życzę radosnych, spokojnych świąt.
Wiele tutaj aspektów sportu zabrzańskiego zostało poruszone. Przede wszystkim jego sukcesy na różnych polach, od piłki nożnej przez gimnastykę, piłkę ręczną, no można by wymieniać, szachy, pływanie. No to jest tylko wycinek, bo są mniejsze kluby, większe kluby, natomiast <laughs> mają jeszcze jeden dodatkowy plus. Zarządzają nimi, prowadzą je pasjonaci. I bez tych ludzi sport zabrzański nie mógłby istnieć. No i ten ostatni aspekt, który też wybrzmiewa w Zabrzu, to jest aspekt finansowy. Podczas gdy w miastach ościennych rodzi to dużo konfliktów, dużo nieporozumień związanych z obcinaniem dotacji, z niedofinansowywaniem przede wszystkim sportu i młodzieży. W Zabrzu nie dość, że takiego problemu nie ma, to to, co pani prezydent wspomniała, te działania, rozmowy doprowadziły do tego, że kluby zabrzańskie będą mogły podpisać już na początku stycznia umowy na realizację zadań publicznych w dziedzinie kultury fizycznej i sportu na dwa tysiące dwudziesty drugi tak wcześnie i nie będą chcieli się martwić finansami w klubie.
Miło spotkać się tutaj akurat z ludźmi, którzy na co dzień żyją piłką nożną, a ta piłka nożna w tym roku klubowi przysporzyła sporo znowu sympatii, popularności, jak, jak zwykle. Trudno to reklamować zresztą, ale ja osobiście jestem zadowolony, że Górnik w końcówce tej rundy jest na bezpiecznym miejscu, zdobył tyle punktów, szczególnie ta końcówka bardzo pozytywna.
Nasze cele, które mieliśmy wyznaczone na dany rok, się spełniły. Wiadomo, naszym największym jakby rzeczą jest to, żeby jak najwięcej naszych wychowanków grało w pierwszej drużynie. Ostatnio zadebiutował nasz piętnastoletni, już dzisiaj szesnastoletni Darek Stalmach, który gdzieś się też rozwija i to jest dla nas najważniejsze, żeby jak najwięcej młodych chłopaków krzepiło piłkę nożną, było zdrowych, było uśmiechniętych i, i próbowało dalej rywalizować w naszym tutaj mieście w Zabrzu, gdzie nasza baza też się polepsza, bo wiadomo, Boisko walki zostało oddane do użytku, wymieniona nawierzchnia, teraz buduje się jeszcze balon. W tamtym roku była oddana hala Matejki, więc cały czas też ta infrastruktura sportowa w mieście, plus te teraz podgrzewane boisko, które było miesiąc temu oddane do, do użytku, więc cały czas coś się dzieje pozytywnego w sporcie i wokół sportu i też trzeba się z tego cieszyć i życzyć, żeby następny rok był jeszcze bardziej pomyślny niż ten.
Takie spotkanie to po pierwsze jest coś, gdzie możemy się spotkać po tym okresie pandemii, więc jest bardzo dużo wymiany różnych refleksji, różnych zdań, różnych pomysłów. Spotykamy się tutaj oprócz władzy miasta, jest tutaj dużo sportowców, jest dużo różnych organizacji pozarządowych związanych ze sportem, więc myślę, że od rozmów się zaczyna, a potem są plany i tak naprawdę postanowienia noworoczne i już tutaj każdy ma swoje pomysły, co tak naprawdę i czego oczekuje w następnym roku.
Dla mnie w Zabrzu pierwszy raz, chociaż rzeczywiście mógłbym wrócić do, do moich czasów z gry w Górniku Zabrze, to takie spotkania też miały, miały miejsce. Wydaje mi się, że w Polsce jest to dość powszechne, dość popularne. Takie spotkania są one rzeczywiście ważnym momentem w roku, kiedy możemy porozmawiać na temat tego, co było dobre, co było złe, co można poprawić, a przy okazji spotkać naprawdę wielu ciekawych ludzi.
Piłka nożna ekstraklasa, piłka ręczna ekstraklasa, gimnastyka, tańce, jest jeszcze bardzo wiele innych sportów. Mamy bardzo silną młodzież, mistrz, mistrz Polski w, w piłce ręcznej, także miasto stosunkowo niewielkie, a bardzo mocno odciska swoje piętno na, na mapie sportowej Polski. To jest fajnie spotkać się z ludźmi tutaj ze środowiska, nie tylko sportowego. Bardzo miła inicjatywa ze strony pani prezydent, bardzo jestem wdzięczny za zaproszenie. Oczywiście wykorzystamy te spotkanie jak najlepiej będzie to możliwe przy miłej takiej przedświątecznej atmosferze.